Ostatnio na moim kanale pojawiły się dwa filmy dotyczące clickbaitów Abry, które z zadziwieniem zdobyły bardzo duży rozgłos, bo zdobyły łącznie aż 35 tysięcy wyświetleń. YouTuberzy tacy jak Igor X Live i C Potworek także próbowali to trochę rozgłośnić. I zapytacie pewnie, do czego zmierzam. W dzisiejszym odcinku podsumujemy sobie to wszystko i stwierdzimy, czy ta cała sytuacja, która się właśnie działa i każdy praktycznie nagrywał te filmy, miała sens. Więc zacznijmy od tego, że Abra aż 2 miesiące temu zaczął swoją właśnie przygodę z Brawl Starsem oraz nagrywanie z niego. Jego pierwszy film nie wyglądał zbyt dobrze, ponieważ no widać od razu po miniaturce, którą właśnie widzicie, że jest giga clickbaitem. Sprawa się tak rozwijała i jeszcze nikt o tym nie nagrał. Pierwszą osobą chyba, która o tym cokolwiek nagrała, był Igor X Live na swoim filmie, ale to jest krótki urywek i aż tak chyba tego nie rozgłośnił wtedy.
To dla odtworzeń swoich filmów, czyli wyświetleń, popularny youtuber, którego to możecie kojarzyć z Minecrafta, ale nie tylko, oszukuje swoich widzów poprzez clickbaitowe tytuły czy miniaturki. I tak, chodzi o youtubera Abra, który według mnie zaliczył naprawdę ogromny upadek. I widać, że chyba sobie z tym nie radzi jak kiedyś. Jakby ktoś nie wiedział, to Abra to youtuber, który kiedyś robił content w prawdziwym życiu, a później przerodziło się to również na granie w gry. Razem na wszystkich kanałach zgromadził już ponad 2 miliony subskrypcji. Aktualnie publikuje on głównie Brawl Stars czy też Minecrafta, ale content z Brawl Stars naprawdę mu się nie udaje. Przykładowo na miniaturce jest chromatyczny Star Drop z Brawl Stars, a czegoś takiego po prostu nie ma. W tytule jak odblokować chromatyczny Star Drop, nowość, co również jest wprowadzeniem w błąd. Okay. Kolejny film. Jak odblokowałem najnowszego, takie gwiazdki, zadymiarza w całej grze, w nawiasie za darmo, a i w Brawl Stars. I kolejny fake. Postać ujęta na miniaturze filmu, jakby to lekko powiedzieć, nie istnieje w grze. Dodatkowo na filmie nie ma o tym w ogóle mowy. A to są tylko jego najnowsze filmy, tego jest naprawdę zdecydowanie więcej, bo z tego co widzę, to dzieje się to już od naprawdę dłuższego czasu. I można powiedzieć, że jego cały kanał na takim czymś bazuje. Nawet widzowie już to zauważyli i masowo piszą, żeby się poprawił. Według mnie to totalnie żałosne i słabe. Niestety wiele youtuberów dosłownie bazuje na chamskich clickbaitach, totalnie niezwiązanych z filmem.
Film Igora X Live pojawił się 27 stycznia, a dla odmiany mój pojawi się 30 stycznia, który bardziej rozgłośnił tą sprawę, bo był głównie o tym temacie i zgromadził 11 tysięcy wyświetleń. Ale niestety dalej to nic nie dało i dalej masowo clickbaitował właśnie swoich widzów oraz no robił po prostu clickbait na swoich filmach. Mimo tego, że widzowie pisali mu w komentarzach, żeby przestał clickbaitować, dalej to robił. Więc postanowiłem, że wezmę się za nagranie drugiej części tego filmu, w którym powiem praktycznie to samo, ale trochę dopowiem. Film zyskał aż 25 tysięcy wyświetleń, co jest giga dużą ilością jak na mój kanał. Możliwe, że to przez ten film Abra przestał robić te clickbaity, ale wydaje mi się, że nie głównie. Także no C-Potworek nagrał też film o tym, który zyskał aż 30 tysięcy wyświetleń, co też mogło pomóc w rozgłośnieniu tej sprawy.
Nie uważam, by clickbaitowanie było czymś aż tak wartym uwagi w 2024 roku, ponieważ jest to bardzo szeroko pojęty problem i ciężko bardzo z nim walczyć. Natomiast jeżeli to basic clickbaitowanie przeradza się w oszukiwanie na miniaturkach, wprowadzanie w błąd widzów, to już robi się grubo, warto o tym powiedzieć. Od razu mówię, nie chcę tutaj nikogo umoralniać, jedynie chcę pokazać problem, jaki się pojawił i jaki dostrzegli widzowie kanału Abry, ponieważ to o nim właśnie mowa. Jest to twórca tworzący już od wielu lat na platformie. Co do jakości tych treści, jeżeli bym się chciał na ten temat wypowiadać, byłoby to mocno subiektywne, dlatego się powstrzymam, ale najbardziej rozchodzi się tutaj o filmy, które zaczął tworzyć z gry Brawl Stars. Jak wiemy, Brawl Stars w ostatnim czasie mocno zyskało na popularności, przez to wielu twórców tworzących niegdyś filmy z Minecrafta, tudzież innych gier, przeszło właśnie do tej produkcji. Podobnie zrobił Abra w swoim kanale Abra Games. I wiecie, największy problem jest z tym, kiedy bardzo młodą widownię jawnie wprowadzasz w błąd. Na miniaturach przedstawiał rzeczy, które realnie nie mają miejsca, bądź nawiązywał w nich do rzeczy, które nawet nie wydarzyły się w filmie. Ja wiem, że pewnie takich twórców jest masa. Po tym filmie powiecie mi, że
Potworek. Abra nie jest tym jedyny, inni twórcy też tak robią.
ale to widzowie od was zależy, czy ci twórcy dalej będą tak robić. Sam nie powiedziałbym o tym temacie, nie śledzę tej sceny tak mocno, ale jeżeli widzicie coś takiego, nie bójcie się napisać swojego zdania w komentarzach u takiego twórcy, tudzież nawet zgłosić takowy materiał, który jest waszym zdaniem nieprawdziwy i wprowadza w błąd. Nie wiem, czy dalej twórcy nie zauważyli, że w tych czasach widownia jest bardziej wymagająca, liczy się, żeby być rzetelnym, szczerym, przede wszystkim prawdziwym w tym, co się robi.
Widzowie, ale tak szczerze, możecie się zastanowić, dlaczego dalej oglądacie ten film. Jest to film podsumowujący, ale to dlatego robię to podsumowanie, ponieważ prawdopodobnie to się skończyło, ponieważ Abra ostatnio na swój kanał wstawił kilka filmów, które są rzeczywiście nie clickbaitem, no i właśnie teraz sobie je zobaczcie.
Oj widzowie, dzisiaj mam dla was naprawdę ciekawy film. W tym momencie widzicie koło fortuny z różnymi kolorami. Przykładowo możemy sobie teraz zakręcić i dostajemy kolor różowy. I naszym zadaniem będzie dzisiaj właśnie kręcić tym kołem i w zależności od tego, jaki kolor wylosujemy, to takim zadymiarzem musimy grać. Dostaliśmy różowy, to przykładowo ten gość naprawdę nieźle się w to wpisze.
A tytuł brzmi: Koło fortuny decyduje, jakiego koloru zadymiarzem gram, więc nie jest to aż taki clickbait. W sensie to w ogóle nie jest clickbait, tak samo jak miniaturka, na którym po prostu jest koło fortuny i zadymiarze w różnych kolorach. Na filmie otwieram 20 stardropy za darmo i mam legendę. Nie jest to także clickbait, no może trochę miniaturka, bo jest tam legendarna mega świnia, no ale okej. Rzeczywiście dropnął tam legendę, no i nie jest to po prostu clickbait. Jest także film, kupiłem nowy zadymiarz z oferty za tylko 40 klejnotów. I tutaj już jest lekko sklickbaitowane, ale nie tak jak na poprzednich filmach. Ponieważ kupił rzeczywiście zadymiarza za 40 gemów, ale nie ze specjalnej oferty. Na miniaturce widzimy wszystko zablurowane, widać, że to nie jest postać, której nie ma w grze, ale dobrze, że jest zablurowane, ponieważ totalnie nie wiemy, jaka to jest postać i właśnie o to chodzi. Ja już jestem zamknięty w tym temacie i dobrze, że udało doprowadzić się Abrę do tego, że już nie clickbaituje i zauważyłem, że wcale nie ma aż takich złych wyświetleń, więc powodzenia życzę, no na pewno to, że clickbaitował, to nie znaczy, że dalej tego nie będzie robił, no ale na razie się poprawia. Za co plusik, ale no za to, co robił wcześniej, minusik. Więc ja już wam dziękuję za oglądanie, życzę wam miłego dzionka i widzimy się w następnym filmie, może o kimś innym.